Zobaczcie, no nie mogę, muszę Wam się pochwalić. Weszliśmy do tysiąc jeden drobiazgów i zobaczcie na cenę i zobaczcie, jest i jeden, i jest i drugi i to są te same, których my ostatnio szukaliśmy na filmie, także jakby co to są. tysiąc jeden drobiazgów. No dobra, ja już się z Wami tutaj witam twarzą w twarz, face to face. Słuchajcie, byliście ze mną, jak robiliśmy sobie makijaż. Makijaż wygląda naprawdę bardzo, bardzo delikatnie. Zobaczcie sobie sami. Nic skomplikowanego naprawdę na szybko, bo ja tak na dobrą sprawę zaraz wychodzę. I teraz tak, chciałabym... <clears throat> Dzisiaj nagrywam też drugi film. Będzie to haul zakupowy, ponieważ mamy piątek. I niektórzy z Was wiedzą, niektórzy nie, więc oficjalnie mówię, że wczoraj był drugi dzień, jak byłam w pracy, ale dalej jestem na inhalacjach i dalej mam antybiotyk, ale jest już o niebo lepiej, więc wróciłam do pracy. Myślałam, że po prostu yy, założyłam sobie tak, że jeżeli nie dam rady, ja się po prostu zwolnię i nie będę yy, nic na siłę. Jeżeli kaszel wróci, yy, wiecie, ja jestem też osłabiona, więc nie wiedziałam, jak to będzie wyglądało, czy będę miała dużo latania, no bo nie oszukujmy się, ja pracuję fizycznie, to nie jest praca za biurkiem, więc yy, tak na dobrą sprawę poszło lepiej niż sobie wy-, mogłam yy, przypuszczać, więc naprawdę było fajnie. I tak, jeżeli chodzi o dzisiaj, jadę w tym momencie zaraz na kawę, mamy godzinę dziewiątą osiemnaście, zajadę jeszcze na pocztę, bo jak widzieliście na Instagramie, yy, mam tutaj do wysłania, słuchajcie, paczuchy. Jak to tu pokazać, żeby... O, nic tu nie pokazać. Yy, będę jechała, więc mam po drodze, więc zawiozę, wyślę. Nie jest to żaden problem. Yy, o właśnie, pokażę Wam.
Książki, które ostatnio zobaczyłam, no one nie są jakiejś takiej pierwszej klasy, super w idealnym stanie, ale cena też była, umówmy się, nie, nie jest z najwyższej. Cena też nie była z najwyższej półki, także cenowo też... Mm, Pierwsza książka to jest Kosmetyczny minimalizm, jak kupować mniej i wyglądać lepiej. Ona jest naprawdę bardzo, bardzo ładnie wydana. Ma bardzo ładne ilustracje. Wiem, że są osoby tutaj u mnie na kanale, które się interesują. Ym... O, tutaj mamy na przykład wszystko, co jest o zdrowiu, o urodzie, o, o cerze. Ja już tak mniej więcej przeleciałam, bo byłam bardzo ciekawa. O. To są chyba raczej takie rzeczy, tak na to, na co trafiłam, no to te rzeczy, które ja już tutaj gdzieś wiem, które gdzieś o sobie znam, ale kupiłam, nie zaszkodzi przeczytać, może coś się trafi, coś, czego nie będę wiedziała. A druga to jest taka, dajcie znać, czy żeście ją czytały. Ja do środka nie zaglądałam, zajrzałam wczoraj, słuchajcie, ona kosztowała całe pięć złotych i ona jest w formie komiksu. Nie czytałam też nawet opinii, recenzji, ja ją po prostu wzięłam, yy, bo mi się spodobała okładka i, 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 i ogólnie, ale nie zajrzałam do niej, także zobaczymy. Yy, Powiem Wam, że nie czytałam książek w formie komiksu, także trochę się tak, wiecie, ale wzięłam, przeczytam i na pewno dam Wam znać, także dajcie znać, która pozycja Was bardziej interesuje. Z takich nowości to jest to. Aha, tutaj Julcia nie zapomni, tutaj Julcia nie zapomni o swoich okularach. O, całkiem inaczej, prawda? I słuchajcie, wczoraj yy, jak byłam w pracy, przyszła paczka, którą odebrał Szymek. Ciężka jak diabli. Paczka prezentuje się w ten sposób i jest z firmy Bingo Spa. Dostałam jakiś czas temu zapytanie, czy nie chciałabym przetestować sobie kosmetyków i wydać opinii na kanale, więc stwierdziłam, że dlaczego nie. Wybrałam sobie kilka y, rzeczy. Przesyłka była ekspresowa, słuchajcie. Y, tak na dobrą sprawę nie zdążyłam się dobrze położyć. Następnego dnia już y, paczka była. I powiem Wam, że jestem bardzo ciekawa tych kosmetyków. Aha, chyba ją źle... Źle czy dobrze? Pokażę Wam, jak to wygląda w środku. O!
I dobra, słuchajcie kochani, ja mogłam, miałam tę możliwość, wybrałam sobie kosmetyki, które chciałam przetestować i te kosmetyki w tym momencie zobaczycie w tej paczce, ale zachęcam Was do wejścia na stronę, bo mają multum y, kosmetyków do pielęgnacji twarzy, ciała, włosów, maseczki, peelingi i możecie zadbać też o stopy. Polecam, zajrzyjcie, na pewno znajdziecie w opisie.
Linki sobie.
I teraz tak, pierwszą rzeczą, jaką ja sobie wybrałam, to jest mocny peeling błotny do twarzy, kwas glikolowy, mlekowy. Aha, wszystkie y, są stricte pod moją cerę, pod moje wymagania, pod moją pielęgnację wybierane. Ale wszystkie kosmetyki mają naprawdę pozytywne opinie u nich na stronie, także ja mm, będę testować, a Wy razem ze mną. O, tutaj słuchajcie, mamy sobie sól. Sól do stóp, grzybica, pękanie naskórka. Zawiera wyciągi z kory dębu i glistnika. Dlaczego się zdecydowałam na tą sól? Ponieważ jak wiecie, ja walczę z tarczycą. Teraz byłam mocno chora, więc ym, no te stopy nie są może jakiegoś mega y, w zaawansowanym stopniu, że ja nie mogę chodzić i tak dalej, ale gdzieś tam y, to nawilżenie i to przywrócenie im stanu y, sprzed choroby jak najbardziej byłoby przeze mnie wyczekiwane, więc dużo nadziei pokrywam w tej soli, że ona przyspieszy i pomoże w moim, w moich problemach z piętami, tak na dobrą sprawę, bo nie oszukujmy się, ale zaraz będzie lato, więc fajnie by było. Sól też miała bardzo dobre opinie. Dobra, co tu mamy dalej? <clears throat> Szamponowe serum arganowe sto procent. Także też mamy. Mamy tutaj również wygładzający krem do twarzy z witaminami A i E. I ten krem mm, chciałabym zacząć stosować w ciągu dnia, przetestować go dla Was i sprawdzić też, jak będzie się zachowywał pod makijażami. Tutaj mamy też brzoskwiniowe masło do ciała z olejkiem babasu. Będzie testowane i zobaczymy sobie, czy ładnie pachnie. Jezu, o, aż się uciapałam. Ojej, pięknie, jakbyście danio brzoskwiniowe otworzyli, naprawdę. I co my tutaj mamy? Kuracja do włosów słabych i wypadających. Także to jest y, taka duża, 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 duża pojemność. I nie, to nie zabezpieczone. Ale i tak przez sitko delikatnie. A sobie otworzymy, a co? Pięknie pachnie, znaczy tak mm, normalnie. Jak taki krem, taki delikatnie pachnący, no bardzo ładnie pachnie. Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. O.
A pięknie pachnie. Także tutaj mieliśmy tą kurację i nakładamy ją na mokre włosy, delikatnie wmasujemy w skórę głowy. Po dziesięciu minutach dokładnie spłukać. Mm, także słuchajcie, to jest taka maseczka, mi się wydaje. Zobaczymy. I tutaj jeszcze kolagenowy krem naprawczy z kwasem askorbinowym.
Mamy.
Słuchajcie, kochani, ten prosiłam o niego, ponieważ bardzo chciałabym go przetestować, słuchajcie, na noc i miał mega dobre opinie, także naprawdę powiem Wam, że jest nowy, także pompujemy.
Krem.
O, chyba się odblokowało. Panie, gdzie pan tam idziesz? Tam nic nie ma. Są tylko pola. O, zobaczcie. Mm. Ale czuć. Pięknie pachnie. Słuchajcie, jeżeli ktoś uwielbia zapachy w kosmetykach, pachnie pięknie, delikatnie. Mm. I rozprowadza się też jak masełko. Także słuchajcie, no powiem Wam, że to by było na tyle. Tutaj chowam sobie te pianki, żeby mi tutaj psiuchy zaraz nie poroznosiły po całej, <clears throat> po całym domu. Także jeszcze raz, yy, krem na noc, krem na dzień. Tutaj mamy peeling. Yy, mamy też tą kurację do włosów yy, słabych i wypadających. Na pewno będę chciała też dać troszeczkę, bo to jest mega pojemność. Wiecie, ja mam włosów trzy na krzyż. Bardzo będę chciała, yy, żeby też siostra przetestowała. Ona ma długie, ona miała rozjaśnione włosy kiedyś, teraz ma blond farbowany, więc na pewno będę chciała, żeby też przetestowała. Tutaj mamy ten szampon serum arganowe też. Też jestem ciekawa bardzo. Zobaczymy sobie ten zapach. Bardzo ładnie pachną te kosmetyki. Powiem Wam, tak delikatnie, nie przytłaczająco. No i to masło do ciała z olejkiem bambasu. Normalnie jak danio brzoskwiniowe, także mam nadzieję też... O, chodź Duduś, chodź do domku, bo ja zaraz muszę jechać. No pięknie, słuchajcie, no... Mm, będziemy się testować. Powiem Wam, że jestem bardzo zadowolona, jestem bardzo szczęśliwa, że dostałam taką możliwość współpracy i mam nadzieję, że Wy ten filmik równie dobrze przyjmiecie pozytywnie i będziecie się cieszyć razem ze mną. Także słuchajcie, no w najbliższym czasie będziemy sobie tutaj um, robić testowanie. Ja już muszę uciekać. Ja się z wami dzisiaj żegnam. Może to naprawdę nie było jakieś mega długie yy, i mega mm, wyczerpujące, nie wiem. Ja już sobie poskładałam wcześniej pranie, ogarnęłam w kuchni w miarę, żeby to tak... Bo ja wiedziałam, że ja muszę zaraz wyjść. Przepraszam was, że dzisiaj nie będzie sprzątania, gotowania i nie wiadomo czego, ale dzisiaj jest piątek. Piątki są z reguły dla mnie bardzo organizacyjne. Ym, a jak jestem w pracy, to jeszcze bardziej, więc słuchajcie, ja mam dzisiaj dzień wolny, ale mam dla was w tym momencie ten film zmontuję wieczorem, tak jak będę montowała też haul dla was. Ale no musiałam z wami tą paczkę otworzyć. Jeżeli używaliście kosmetyków z firmy Bingo Spa, to dajcie znać, czy to były kremy, czy to były maseczki, czy może coś do włosów wam pomogło. Dajcie znać, bo ja jestem bardzo ciekawa. Ja widziałam kilka filmików we współpracy właśnie z Bingo Spa u innych dziewczyn i tym bardziej moje serce się raduje, że ja mogłam dołączyć do tego grona, a wy razem ze mną. Także kochani, ja już naprawdę uciekam. Z wami się dzisiaj żegnam. Widzimy się w kolejnym filmie i buziaki do następnego. Pa, pa!